Cześć, hej, czołem, witajcie, ja nazywam się xComandosikPL, witam i zapraszam was na sto trzeci part drugiego sezonu z serii Przygody z Margonem. Cześć i witajcie w kolejnym filmie, filmie, który będzie troszeczkę inny niż zawsze, ponieważ dzisiaj zajmiemy się kodem do C D Action, który, który po prostu wczoraj było już dostępne w sklepach, na stacjach benzynowych, w kioskach. Mi się udało zakupić już te C D Action, jest ta płytka z tym kodem już przede mną. Chciałem też przedyskutować sprawę nowego Ithan, które zostało właśnie już dodane, tak bez jakiegoś hucznego otwarcia, no ale została ta mapka zmieniona, no a jednak by się kurczę przydało coś, bo te Ithan to jednak był taki symbol tego Margonem i te stare Ithan, no nie wiem, e, zaraz sobie to wszystko ocenimy, pochodzimy sobie tutaj. No i na koniec jeszcze pokażę wam, mam kilka walk z elitami, drugimi mam e, walki jakieś tam z P V P, e, to też wam wrzucę, e, z muzyką chyba sobie pooglądacie, więc tak, tak wydaje mi się, że fajnie to wszystko wyjdzie. E, też e, pokażę wam nowy interfejs do Margonem, bo to też jest jakaś taka sprawa i to może wejdzie, e, bo widzę, że tutaj ogólnie mm, te wszystkie nowości to pierw są na margo kropka com, margonem kropka com, e, a później wchodzą do tego Margonem już, e, margonem kropka p l, więc, e, więc to jest, to jest, czekajcie, ktoś pisze, kiedy będzie film, odpiszemy mu tak z grzeczności. E, właśnie, dobra, napiszemy dziś. <laughs> Okej, możemy tutaj kliknąć premium, e, pakiety promocyjne. E, kod e, już zaraz będzie przeze mnie wpisany. E, oczywiście nie liczcie na to, że sobie tego skapniecie i, i po prostu będziecie to mieli, bo ten kod jest jedno, jednorazowy i nawet jak go u siebie wpiszecie, to e, nie zadziała wam. Dobra, chwila prawdy. Jest super. <laughs> Już, już miałem takie myśli, że kurde, e, kiedyś były takie przypadki, że wiecie, że mm, jacyś nieuczciwi sprzedawcy w kioskach czy coś po prostu przypisywali kody, e, później sprze-, sprzedawali to na Allegro i ktoś kupował tą gazetę, e, po prostu z przekonaniem, że uda mu się, e, tam mieć, em, ten kod, a tu patrzę, a tam nagle kod wykorzystany czy coś takiego. Em, dobra, spójrzmy, co tutaj mamy. Oczywiście, jak mówiłem wcześniej, są tutaj pakiety em, dla początkujących oraz dla zaawansowanych. No ten, jak myślałem, jest on dziewięćdziesiąt pięć procent, czyli bardzo fajnie. Tutaj ulepszenie to będzie na pewno, e, ten dla zaawansowanych, bo tutaj jakaś kasa, no dwieście pięćdziesiąt k to raczej mi, e, potrzebne nie jest. A co to jest? A, pełne leczenie. E, dobra, bierzemy sobie to. E, dostaliśmy tutaj jakieś rzeczy, dostaliśmy smocze łzy, e, jeszcze smocze runy. Czekajcie, smocze runy się dostaje. Tak, tak, dodaję smocza runa, to trzeba sobie wziąć. Otrzymano piętnaście mm, smoczych run. E, tutaj mamy ulepszenie broni, no o, broń mi się akurat przyda ją ulepszyć, chociaż nie wiem, jak będę expił, to nie będę jej ulepszał, bo Bo po co, i tak jest e, dobra. E, zwój e, wywołujący depozyt. E, mamy talizman Czarnej Wdowy. No i teraz chwila prawdy, jak będzie wyglądał e, ten nasz strój. E, no strój jest dość podobny. Z tyłu ta peleryna jest podobna do tej, e, co była e, w ostatniej promocji, która była gdzieś tak naokoło na początku roku e, z tego C D Action. E, czekajcie, sprawdzimy sobie jeszcze, jak, jak, jak może z, mm, znajdę e, zwój zmiany z C D Action ten. Czym on ten się różni? No ten był bardziej z takim rycerzem. No peleryna była taka sama, tylko ta jest taka bardziej prosta, uroczysta, tamta jest jakaś bardziej e, poszarpana i taka rozwalona. E, dajcie sobie jeszcze raz to nałożymy. E, no i tutaj taki, no dwadzieścia sześć sekund, bo <laughs> nie ma takich rarytasów. E, no i dobra, przejdźmy ogólnie do tego zmiany wyglądu e, tej Ithan, tego Ithan. Ale już ktoś niecierpliwy. Kiedy film? A za ile? A kiedy będzie? <laughs> Jak ja uwielbiam takie pytania. E, dobra, co tutaj się zmieniło? Zobaczcie, że e, ten domek Huslina został przeniesiony troszeczkę niżej. Teraz już na samym e, w lewym dolnym rogu mapy jest już zupełnie. Kiedyś był jeszcze tutaj. Się pokazałem kursorem. No co, wchodzimy do bramy, oczywiście tych dwóch strażników. No nie wiem, jakoś te Ithan tak dziwnie to zmienione zostało. Ta studnia została bardziej na pierwszy plan, widzę, wysunięta. O dom Roana tutaj się nie zmieniło, tutaj się jakoś idzie dziwnie do zajazdu Makina. Zawsze zajazd Makina, jak pamiętacie, był tutaj. No za to idzie się, nie wiem, tutaj <laughs> za, za róg, za róg, za śmietnik e, do mm, tego Sir Galiena. No nie wiem, moim zdaniem jak tak patrzę, chodzę koło tego Ithan, no to mi się wydaje, że jednak, jednak e, ta mapka no trochę została słabo zmieniona, no nie, nie, no nie ma jakiejś takiej rewelacji. No może nie wieszałbym też pewnie na, na tym takich wielkich psów, e, bo widzicie, tu jest choinka, to może ta zmiana tego, tej mapki jest związana właśnie z zbliżającymi się świętami, które będą no praktycznie już dokładnie, dokładnie za dwa miesiące, bo dzisiaj jest dziesiątego października, e, dwudziesty drugi, dziesiąty dwa tysiące dwunasty, czyli tak naprawdę dokładnie dwa miesiące, no tam z hakiem te dwa dni, wiadomo, do, do Wigilii e, zostały, więc tam może choinka jest też z tym związana. No nie wiem, czy jak ktoś wysłannik P G A, no chyba Margonem niestety nie posiadasz oznaki P G A. Jest to dostępna tylko dla uczestników targów P G A Poznań P Game Arena. Jeśli, um, jeśli masz możliwość wzięcia w nich udział, zapraszamy w dniach do stoiska Margony. Ło, fajnie będzie stoisko Margonem na P G A. Zobaczymy, co tam będzie. No już tak jak, jak stoisko Margonem, to już mi się po prostu chce tam wbić e, z kamerą i, i zrobić tam <laughs> porządek. <laughs> Zrobić sobie tam jakieś selfie z, z tymi z widzami albo coś takiego. No, tutaj można, widzę, chodzić po tych murach ogólnie. No, no tutaj ogólnie z tym stoiskiem P G A dość fajnie jest. No tak mnie troszeczkę to już zachęciło do, do wyjazdu. Nie wiem, czy wy będziecie na, na tym P G A e, obecnie. Jakby, jak będziecie obecni, napiszcie w komentarzu, to też się postaram tam dotrzeć. E, no i co, ta mapka jest tak zmieniona, jeszcze czekajcie, pójdziemy sobie zobaczyć, jak to tego Unila wygląda.
No nie wiem, czy to po prostu będzie odmienione, czy nie. No bo ta coś choinka mnie tutaj tak trochę męczy, że to tak jest dziwnie zrobione. No może tak w górę, tak bardziej uroczyste, nie wiem, z, z takich jakby z piasku przenosimy się już tak naprawdę. Coś jeszcze dom Eldrika, jak to wygląda ogólnie. Mm, on był tutaj, Eldrick to był z tego co pamiętam taki kupiec, którego można było kupić e, torby. A nie wiem, gdzie on w ogóle teraz jest. E, takie torby można było od niego kupić. Czy to ten gościu, czy nie ten? Coś mi się e, z tym kojarzy. Mm, czekajcie, spojrzymy sobie jeszcze do domu aukcyjnego. Teraz ten dom aukcyjny gdzie jest? Bliżej ratusza. E, Tutaj, nie, nie, to nie jest tutaj. O, tutaj ten dom aukcyjny teraz został ukryty. No widzicie, zwalony Ithan, lol, fajne zrobili. No dużo jest osób, którym się, jednym się będzie podobało, drugim nie. No nie wiem, no moja ocena jest takie no sześćdziesiąt, czterdzieści na sześćdziesiąt osobiście, że na, na gorzej. Tak, no ale nie wiem, tutaj widzę, że tak nie można też przejść za aukcjonera, tylko aukcjoner jest właśnie w takim jednym miejscu, tak samo będzie ta tęczowa aukcjonerka, że nie będzie koło niej można chodzić, bo zawsze wiecie, można było ją sobie obejść, a teraz już tak, tak nie można. Czekajcie, zagadamy sobie z aukcjonerem jeszcze. E, zobaczymy, może sobie na aukcję pozwolicie, jakąś legendę sobie zaraz kupimy <laughs> za naszą potężną kasę. O, jeden miliard za tą zbroję, naprawdę ktoś oszalał. No to naprawdę nie jest aż tyle warte. Rozumiem, że ktoś po prostu chciał, żeby wszyscy widzieli, że on lotnął, no ale jeden, jeden G to troszeczkę przesadził. E, skarpety też bardzo drogie, szaleństwo, odwaga, no wiecie, to nie jest zbyt e, droga legenda, dlatego taka cena jest. I też nie jest zbyt dobra, to obręcz letniego deszczu. Ją może nawet na Jeffionie wytargujecie za osiemdziesiąt M. To wiecie, legenda, ale nie jest też taka droga. E, dobra, sprawdźmy, czy ktoś z znajomych jest aktywny. Nie, nie ma nikogo. Czekajcie, spytamy się Luki Serka, może jest jakiś teraz Heros. E, teraz muszę wam jeszcze powiedzieć, że zamówiłem sobie już klawiaturę, jest już po prostu zamówienie złożone. E, aukcja już dobiegła końca, już wszystko, mm, dostałem informację, że klawiatura jest w drodze już do mnie. Jak będzie klawiatura, wrzucę wam fotkę na Facebooka, no jak będziecie chcieli, będziecie tacy dociekliwi, to może, może coś o niej później wam opowiem, bo wziąłem taką klawiaturę naprawdę z wysokiej, wysokiej, naprawdę z wysokiej półki, nie jakąś tam klawiaturę za stówę albo za pięć dych. Um, to ktoś wysłał jakieś linki. Dobra, zaraz wam jeszcze pokażę ten nowy interfejs Margonem i trochę, trochę o nim po prostu powiem swoje zdanie. Dobra, okej, przed naszymi, e, na naszym monitorze wyświetli się właśnie tutaj, e, tutaj jak to wygląda nowy interfejs Margonem, jak będzie przedstawiony. E, no jak to się prezentuje, może krótko to spuentuję. No to mi po- przypomina tylko jedną grę, nie, nie przypomina to w żadnym stopniu mi Margonem, to mi przypomina Tibię, nie wiem, czy taką grę kojarzycie, ja w tę grę nigdy nie grałem e, i, i po prostu mm, nie, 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 nie znam tej gry. No ale tak na pierwszy rzut oka tam, tą grę po prostu mi przypomina, bo kiedyś tam ją widziałem na jakichś screenach, czy jakiś tam filmik na YouTube.
No jak to wygląda, jak się to prezentuje, no moim zdaniem się prezentuje to słabo. Mi się to nie podoba. Hmm, tak, tak, te, tak też to mogę powiedzieć. E, nie chciałbym, żeby taki interfejs do Margona był wprowadzony. I po prostu, i po prostu mi się to nie podoba. <laughs> Tak to po prostu spuentowałem. No nie, no nowy Ithan mogę jeszcze przeboleć, no ale ten interfejs to no nie, no nie podoba mi się, no naprawdę, no to jest po prostu, no nie wiem. Już wolałbym takie Margo jak teraz jest, tylko że e, tam gdzie mamy ekwipunek było to delikatnie zmniejszone czy coś i po prostu ekran, żeby był większy, no ale wiecie, to jest gra w przeglądarce, z tego nie można robić jakiegoś, wiecie, Medal of Honor czy Call of Duty czy coś takiego, bo to jest gra w przeglądarce, to jest po prostu, to się rządzi innymi prawami. My tak naprawdę nie jesteśmy jakby z pierwszej osoby tutaj, e, nie gramy, że wiecie, że tylko widzimy broń i coś takiego i potrzebujemy duży ekran. No nie wiem, czy mnie mniej więcej zrozumieliście, już nie będę, kurde, się gubił w tym, <laughs> w tym co mówię. E, przejdziemy teraz sobie do, do jakichś tam elit, zobaczę jeszcze co mam na dysku, e, powrzucam wam muzykę, w opisie wam wszystko napiszę. E, więc teraz mój głos się z wami żegna i zaczyna się jakaś muzyka, jeszcze nie wiem jaka, wybiorę tak, żeby była <laughs> optymalna dla wszystkich. E, trzymajcie się, powodzenia i zapraszam do e, kolejnej części naszego filmu. Hej.
I I think, been, I've been, think, been, I I think, been, I've been, think, been, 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 think, been, I been, think, been, about, about, think, been, I I think, been, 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 think, been, I been, think, I I think, been, I've been, think, been, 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 think, been, I been, think, been, about, about, think, been, I I think, been, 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 think, been, I I I I about, about, think, been, I I think, been, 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 think, been, I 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
Been, think,
Been, think, why? Been, think, been, been, think, been, been, think, been, about, about, think, been, up, think, been, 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 think, been, been, think, up, up, think, been, up, been, think, been, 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 think, been, up, been, think, been, about, about, think, been, up, up, think, been, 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 think, been, up, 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 about, about, think, been, up, up, think, been, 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 think, been, up, been, think, what?
Just drop it.
Nie spać! Zwiedzać! Manhattan! Jedenasta edycja! Nie słyszę!